Dzień dobry, w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy w Total Football. No, widzicie? Gramy. Na razie na różne rzeczy tutaj codziennie mi się pojawiają. A więc tak, robimy bonus i coś tam mówią, że jest, ale nie. Może nowe rzeczy doszły? O! Dobra, tyle euro może być. Ale tu jeszcze coś jest jednego. Nie, co jeszcze tu? O, jest. 3, dobra. Takie może być, ale nie. A zobaczmy, dobra, tak może być. Jest git. Sezon pas, coś nowego tutaj. Nie no, możemy kiedyś zrobić tą ofertę jak coś. Ale na pewno nie dzisiaj. No jeszcze coś tu jest, nie wiem, czekajcie. Lista collect. Dobra, jest git. O nie, jeszcze collect mogę tylko. Nie, muszę, nie mogę jest. No to zagramy sobie Live Arena. Dwa wygrane. No i gramy. Mankind. Przepraszam, trochę chory jestem. Tylko napiszcie w komentarzach, bo mój kolega zrobił tak, że mógł no i po prostu sobie zmienił jakąś drużynę bez powodu. No po prostu mu się coś kliknęło, a możecie wy to wiedzieć. No to napiszcie w komentarzach, jak to zrobić, ale chcę wam tylko powiedzieć, że nie mam dobrego składu, bo niedawno zacząłem w tą grę grać, ale już gram dobrze nawet. Tylko że... A dobra, zapomniałem, że ja mam piłkę. Nie wiedziałem. O, jest. Mam piłkę, e-faul powinien być. A, ale i tak mam piłkę. A, robi wślizgi, to jest git. Aj, teraz nie robił. A, pressing. Podanie. Dobra, tylko sprintem. Sprintem. O, to tak. Oglądajcie. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Łapki w górę najważniejsze. No znów rożny. Dobra, ten rożny wykonam taktyką, żeby ktoś do mnie podszedł. No to chodź. Chodź tu, dobra.
Dobra, lecimy. Lecimy. I broni. Broni pressing. Pressing, pressing, pressing. Dobrze jest git. Dawać. I strzał! Ja cię no. Jak on to broni? No nie. Wilson na bramce. Wilson nie jest taki dobry, ani nie jest taki zły. Dobra. I on musi to strzelić. Nie, nie. Co ty robisz? No co tu dzieje? Żółta kartka Richarlison. Jak on dostanie czerwoną. Kurde, ale musiałem. No niepotrzebnie. Dobra, mam pomysł. Muszę coś zrobić dobrego. Nie wiem, pomyślę, żeby coś zrobić dobrego jakiegoś. Coś dobrego pomyślę, żeby zrobić. Okej. O, Drake. Lecisz, lecisz. Nie wiem, jak się mówi jego imię, to przepraszam was, ale będę tak mówił. Nie wiem, czy mówię dobrze. To też piszcie, ale no, na razie 0-0, 27 minuta. Często mi się wydaje, że ktoś jak gra lepiej, to znaczy, że ktoś za niego gra. No tak, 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 tak. No tak, tak, ktoś za niego gra, no. Nie, wybijam. Dobra, nie, nie, pressing. No róbcie ten pressing, debile. Ty. Ludu pański. Dobra. Okej. Lecimy. I... Nie. Dzisiaj zagramy sobie dwa mecze. Tak? Nie. No tak, zagramy dwa mecze, po prostu o to mi chodziło. Okej. Ale dzisiaj chcę, jak podoba wam się ta gra, to ta gra się nazywa Total Football. Ok, o, Rich. Ej, tam był faul przecież. Wcześniej nie sfaulował. Pressing, rób pressing. <laughs> Dziękuję. Chyba mój kibic. Dziękuję za samobuja. Dziękuję. No patrz, no patrzcie, patrzcie. A se podam do bramkarza. A tutaj lecę, dobra, strzelam se samobuja. No i gol! Wilson, samobój. Ale przynajmniej strzelił gola. No. I gol.
1-0 do pierwszej połowy. Nie wiem, czy coś zrobić w składzie. Dobra, chyba. No dobra. Nie wiem, ale Smythy. No mam lepszego, co się dzieje? Nie, nie wiem. Ale co? A nie, to on jest lepszy. Ryby, nie wiem. Coś się zmieniać lepiej? A, dobra, jak nie mogę. A! Pominiemy. Richarlison. Vidal. Lafton. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. A, będę mówił na piłkarzy jak chcę. Po prostu. No, tam był faul wcześniej. No. No dobra. Ale i tak wygrywamy, no to. No nie chcę pominąć, chłopie. Graj. No, za chwilę zobaczysz, pożałujesz. Dobra. Git. Rozpoczął. No, zmieniaj Vidala. No, tak to się robi. Ludzie, git. Okej. O. No, nie. Ahaha, drugi samobój, proszę. Dobra, nie wiem, co to jest. A bo to jest... Ja się nie rozumiem tego. O! Jezus! Wilson! Nie broń tych strzałów. Strzelaj samobuja kolejnego. A nie bronić kolejnych takich strzałów. Dobra, lecimy. Lecimy. No, karny! Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki. Nie obronisz tego. Nie obronisz. Nie obronisz. Siadam. Dobra. Strzelam tam. Tam, tam. Proszę, nie obroń. Jest! 2-0. Jest. Andersen? Tak. Jest. On też ma Rashforda. Nie. Rashforda ma, ja mam Richarlison. Dobra. I dobra. Richarlison czy 3-0 zrobię techniczny strzał. I nie ma. Nie ma. Dobra, już tak nie będę robił, bo to jest niepotrzebne. O, jest! 3-0.
No patrzcie na tą powtórkę. Jest! Gol! 3-0. I dobra. Rashford, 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 Rashford. Nie. A czekajcie. Dobra, ja chcę zrobić ten, żeby na chwilę zatrzymać, bo chcę coś w składzie zrobić. No i też chcę w składzie coś zrobić, człowieku. Zatrzymaj grę. Dobra, po tej akcji. Kurde, jak się spociłem. Od tej gry! No, zatrzymaj to! Zatrzymaj. Desale! Ja go podaję. Dobra, nie chcę się z niego śmiać, ale naprawdę mówię, że on nie gra tak dobrze. Dobra. Lathorn! Jo! Nie strzeliłem takiego gola. Jeszcze nie strzeliłem. Muszę zobaczyć na tą powtórkę. Jaki to gol. No, dobry gol. Myślałem, że ja po prostu chciałem sobie tak strzelić, zobaczyć, czy tak wejdzie ta piłka. Ech, Vidala zmieni, nie. Nie wiem, Andersen, coś takiego. Cyby. 66 mam. Ale co? No i to jest dziwne. Dlaczego to mi się... Ryby. Dobra. Dobra, nie chcę robić już nic w filmie. Ale gramy. O, jeszcze się. Dobra, i gramy. O, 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 o. Się rozłączy? Dobra, wygrałem. Jest. Jeszcze zagramy sobie jeden mecz. Ech, dobra, gramy. Jeszcze. A. Gramy? Cyfy, k, krem. Nie, cyfy, krems 9035C. <laughs> Dobra, git. Gościu może być dobry, bo widzę jako skład dobry. Już 3 mecze już wygrałem. 3 mecze wygrałem.
Dobra. No nie ma dobrych piłkarzy, ale też ja nie mam dobrych też. Okej, a bo on, nie. To on ma tych super, a ja nie, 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 nie. Tak, tak, tak. Nie wyszła. O, dawaj, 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 rage quit. Nie ma. Nie ma. Jest 1-0. Gol, czwarta minuta spotkania. I gol. Fajny. Luthor. Ale tutaj Luthor. O, nie. Pewnie teraz. O, dobra, dobra. Jest git. Nie, on jest dobry. Ale tylko za tę rzecz to się skompromitował, ale nie. Nie wiem, czy on to specjalnie zrobił, żeby potem wygrać ze mną. Nie, no był rzut, tak naprawdę, no. Sfaulowałem. Ale to był rzut wolny. Pewnie. Tak, to jest rzut wolny i będzie bramka. Będzie bramka. Będzie bramka. Zobaczysz. Zobaczycie. Ja mówiłem, prawie będzie. Jak oni tak mocno strzelają? Nawet wolnego nie umie strzelić. Cały czas mu strzelam. Jak oni to robią? <laughs> Dobra. Nie. Dobra, tutaj. Lecimy. Aj. Ajajaj. A źle. Źle, źle. O. Tu. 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 I. 2-0, nie. Przepraszam. <clears throat> To jest dobra. Lefton. Lafton. O nie! Niespecjalnie. Niespecjalnie. Ale mu. Dobra, dziękuję. Ale mi się wydaje, że on chce specjalnie naprawdę przegrać. Bo ja czasami tak robię. O, nie, co? Co to jest? Co mi się wyświetla? The match. Co mi się to wyświetla? Nie wiem. Teraz. Ok, dobra, zabrałem i Richard! No łap tą piłkę, a nie stój na tą. Tutaj. Ok. I Sandro Latour już trochę zmęczony. No i Pepe ma rację. Albo! Ja! Nie.
Dobra. Jest git. Ten mecz i kończymy. <laughs> Dobra. I co, rożny? Nie, nie, tam nie będzie rożnego. Co on chce w składzie zrobić? Co on chce zrobić? No mów, chłopie, szybko! Nie będę na ciebie czekać 18 sekund. Dobra, cyfy, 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 cyfy. Ok. Aha, 45. Ocena jacie. <laughs> A, dobra, już gramy. Wilson wykonuje samobuja. Samobuja, dobra. Więc on będzie wykonywał. O, o! No, przepraszam, że to będzie taki może krótki odcinek, ale... No i wygrana. Przepraszam, że nie dokończyłem tych dwóch odcinków razem, ale kolejnym razem nam się uda. Kolejnym razem na stówę nam się uda. Na stówę. No to jeszcze odbierzemy sobie nagrody. No. No i jeszcze tutaj jedna nagroda. No to widzowie, będziemy kończyć. No to nara.